Witam, z tej strony Seba. Dzisiaj po raz trzeci zagramy.
Nie pierdziel, tylko gramy. <laughs> Siema tu Raju.
Hello, my name is Mikhail Clark.
<laughs> Tak, wygryzłem cię.
I'm an artist and a house I things up and running.
Zagramy w Paranormal. Nie dam się wygryźć. <laughs> Tym razem zagra Raju.
So I decided to record it and prove I'm not crazy.
Tak, siema, mówiłem już. I coś już...
To po chuj się powtarzasz.
To co?
Dobra, nie pierdol!
<laughs> Jest jeszcze z nami Dawid.
Dawid, cicho siedź. Który ma... Nie wiem.
Pompę.
Daj wody.
Dawid zajebał.
<laughs> Nawet się człowiekowi napić nie dadzą, nawet to szybko.
<laughs>
Chyba, żeby się nie posikał. Jak się przestraszył.
3, 2, 1. Zaczynamy.
No, to startujemy. Już się przesuwasz. Ktoś ci pozwolił?
Im więcej rzeczy nazbierasz?
A ja to jest po raz trzeci czy czwarty?
Ej, ty, im więcej rzeczy nazbierasz?
Trzeci.
I no zawsze na początku.
Czemu ty się gapisz? Zniknął.
I za chwilę będzie dzwonić ci telefon.
Zazwyczaj znika, jak się człowiek odwróci.
No właśnie. A on zwykle się znika. Leszek tu.
Woda ci się bałwanie napije.
Czajnik wyłącz.
Aha, woda. Nie interesowała mnie woda.
Czajnik.
Dalej nie zakrzywiła.
Nie ma czajnika.
Jest.
Jak to nie ma? Jest na samym końcu.
Kopci się.
Aha.
Uważaj, bo uwidzicie.
O!
Ej, zablokujmy te miejsce.
Co to? Ej, co to? Znowu. Jeszcze się śmieję. Jeszcze mnie łeb boli.
Patrz na lampę.
Nie narzekaj, tylko graj.
Ona jest przerąbana.
Nie narzekam i gram.
Lampa się
Dawid?
Co pukasz? Ej! Wal się!
No ile ma wzrost?
Aha.
To butelka. Jak w tej grze jest więcej rzeczy, to więcej mniej.
Ej, what the fuck? A to to.
Ze swoimi plecami się.
Ej, te mnie prześladują.
No teraz.
Co to? Kto tam? Ktoś ci pozwolił się napiąć? Ktoś mi puka.
To jeszcze puka?
Ktoś mi puka do drzwi! Ej, co to? Ej! Wypuść mnie!
Zakręć się! Słyszysz? Przestań! Puść mnie. Ups. No. Fajnie, krew się wylewa litrami.
A lustro?
W lustrze nic nie ma.
Zgaś światło i wejdź tu, chłopie.
Ej, czemu ten obraz się zmienia? Co chwilę.
One są chyba jakoś zakryte. Dopiero jak czegoś dokonasz, to one się zamieniają w prawdziwy obraz.
Aha. Ta czaszka jest fajna.
No.
Znowu coś biegnie, no kurde!
Ale jakbym miał mieć takie coś na ścianie, to nie dziękuję.
Ej, co? Puść mnie! Puść mnie!
Ja tak samo miałem.
Puść mnie! Puść mnie!
Przechodzi.
To co? Telefon. Chyba. Ej, butelka lata. Piwo mi postawił, no dobry. To jest piwo, nie, to jest wino chyba. Nieważne. Nie? To chyba nie był telefon.
Mgła kogoś.
Nie?
Ty idź na pole.
Nie. A, dobra, mam baterię, mam baterię.
Ty nie ma mgły.
Co się kiwasz?
Dziwne.
Fajne.
Tyłu.
Pieski szczekają.
My battery's running low.
Aha.
I should go to bed and charge it overnight. Rest in peace, boy.
Połączyły mu się słowa. Powinienem iść do łóżka i spoczywać w spokoju nagle. O, nie, znowu ten moment! Nie, ale tym... Bateria mi nie padnie, nie padnie, nie padnie. Szukam po tym cholernym płocie. Puść mnie.
Jest otwarty.
Puść mnie. Ej!
No sam się zamknął, co za bałwan.
Ej, no bo...
<coughs>
Coś mi tu brzęczy. A nie, to lodówka.
Tak, ja tak to.
Co to było? <laughs> Dobra, to się mnie już wystraszyło.
Efekt poruszający.
Oj. Nie? O, bateria, bateria, bateria! Nie tym razem. Not now. To jest fajne.
No tak.
To fajnie wygląda. Znowu wy! A wy co, czego? No i co? Aha, znowu się przesuwasz.
Ta sama scenka.
Tylko krzesła nie ma.
No. Co dalej?
Uff.
Ja rozumiem taką.
O, idzie coś. Słyszę, jak coś idzie.
A to możesz mieć tą samą scenkę co ja. To nie, to nic nie mówię.
Słyszę.
Widzieliśmy ducha, chłopie.
Dobra. Ale słyszę, jak coś idzie. Ej, już nie idzie.
A, to ja miałem scenkę, chłopie, jak duch mi po tych schodach leciał.
O. Dobra, ruszamy. Spróbuję się z nim znowu porozumieć. Goodbye.
To się powinno chyba codziennie próbować.
Patrz!
L.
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 L. Lea.
L.
Lea. Leave. Zostaw mnie. Zostaw. E. Leave.
Livent?
Leave.
Livent?
Leave. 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 Zostaw. Zostaw. I coś strzeliło w kuchni chyba.
Aha.
Bo słyszałem, jak coś spadło. Leave. Zostaw.
Ej, co to, ile obraz masz?
Pokaż.
Gdzie?
No tu.
LOL!
O kurwa, co to jest?
Jak coś zjada.
Ja wiedziałem, że to jest duże.
Jak coś zjada.
Jaki demon!
Kurwa. Oj! LOL! Dziecko! Ej.
Z porcelany jakby zło... Nie ma.
Jezu. Ej, kurwa, krzesło się wywaliło.
Ja to widziałem w nocy. Wiesz, jak to strasznie wygląda?
Ej. Ej, patrz, tu też jest inny.
Co?
Nie, to zawsze miałem.
Tu też jest.
Ja przynajmniej zawsze miałem wilka. A tam koło ciebie jest obraz? Tam gdzie jest koło łóżka?
Nie.
Nie jeszcze. Ciekawe, czego tu myślisz.
A co?
Ja pieprzę, jakie przerażające obrazy.
Przerąbane.
Ej, o! Czacha. Ej, coś się trzęsie. Zostaw mnie. Puść mnie.
Podejdź do tej czachy.
Jaki obraz przejebany.
A. Ej, znowu coś biegnie.
A, był ten.
Idę do ogrodu. O, telewizor wyłączę.
Ja miałem raz na laptopie także twarz dziecka. Trzeba było przełożyć.
Oj! No koło mnie rzucaj! Ej, to się da coś? Co tak ciężko oddychasz?
Ja?
No ty.
Serialnie?
No?
Skupiam się na grze.
Dobra, tylko ja ciężko oddycham, cicho być. Ej, tam są bloki, jakbym mógł skakać, to bym przeskoczył płot.
To nie GTA.
Ci ludzie nie myślą. Dobra, wpuść mnie do domu. Aha.
Nie zamknął się drzwi.
Zarąbisty.
Patrz po deskach, bo chyba ci na nie puka.
Patrzę, patrzę. Rekuję skadin, patrzę. Znowu słyszałem jakieś drzwi, coś puka. Ale ktoś otwierał drzwi i pukał.
Coś puka.
Ktoś puka Dawida.
Co?
No nie pierdzie, że dalej nie może.
No dalej nie mogę otworzyć.
Musisz czekać, pewnie.
Ale nie pada deszcz już.
Ale chory obraz, ja pieprzę, ten obraz mam cały czas przed oczami.
Ja też, żebyś wiedział, jeszcze to dziecko z porcelany.
Ja nie mogę.
To dziecko już raz widziałem, czy dwa, ale chłopie, ten obraz pierwszy raz.
Ej, ale nie mogę. O, dobra.
Jaki obraz?
Zamknąć.
No popatrz się.
Zamiast obrazu z tymi świeczkami z dzieckiem to miało jak jakiś stwór żera.
Ej, patrz, tu na drzwiach mi się coś Ej, patrz,
Patrz, gdzie...
namalowało mi się tu coś. Takie coś jak grał Magii nad łóżkiem.
Nie możesz otworzyć?
Nie.
Ty, a w tym lustrze na górze nie widzisz, nie jest...
Pokaż mu to... Pokaż mu ten obraz.
Ej, tym...
Popatrz się, Magii.
Popatrz na ten obraz.
Nie widzę tego obrazu. O!
Ja go widziałem, ale nie tu.
Czemu?
Chory obraz, chłopie. Taki stwór.
Idę na stryszek. Noga.
Odbicie stopy, nie noga.
Czemu jest nie wiem.
Cicho.
Klasycznie.
Klasik.
Ale i tak wystraszy.
No. Coś migło. Ale dalej nic.
Bo na dole się zmiany teraz zrobiły.
Wiem.
Ciekawe, czy to dziecko wyjdzie. Co?
Coś tu puka.
Tam się właśnie.
Przecież on tego nie nagrywa.
No i to było? Było.
Znaczy nagrywa, ale nie daje przecież tego.
Takie właśnie, to z tamtego.
Karton, który zabił Hankę.
Co?
Co to na YouTube?
Ale właśnie lipne.
Twarz.
O, teraz jest. A inaczej zaś ta twarz wygląda.
Pokaż.
Co ta?
Nie tamta, znaczy tej.
Nie.
Ja to jest ten, nie?
O, włączyła się.
Teraz?
Teraz dopiero.
Ja pierdzielę.
Na początku się nie włączyła. Ale o którą twarz ci chodziło?
Tam, aha, tamten, który ty nie widziałeś jeszcze. Na ścianie, gdzie była ta postać.
Puści mnie już to?
Pod drzwiami tam chłopak się pojawił.
O, właśnie. Koleś się rozgląda.
I zobacz na tą twarz tam.
Gdzie?
No tam, gdzie była ta wisząca, przebita postać. Pamiętasz? W kuchni.
Manekin przebity.
O! To to.
Normalnie.
Bateria pada.
O, spać! Masz jeszcze jeden dzień, czy to koniec?
2.
K2.
Ciekawe, co to są te znaki.
Nie. Ale pisało mi leave.
Znaczy,
O, przesuwają się krzesła.
ja się patrzę na tę twarz.
Patrz, patrz, jak tą mordę tu widać.
Aha. Coś walło w stół. Cisza.
Jak ze mną jest.
Znowu coś po stole.
Trzeci, ostatni dzień.
Trzeci dzień. Ostatni?
No bo czwarty.
Ej, coś idzie, coś leci. E? Pogadam z nim znowu. <clears throat>
Mhm.
On mnie zgadał?
Leave Marcus chyba będzie.
Chyba codziennie z nim można gadać. W pierwszym dniu puka.
No.
No, w pierwszym puka.
No.
Marcus.
Klasycznie.
Albo coś jest co innego.
Zostaw Marcus? Opuść.
Markusa.
No właśnie nie ma został Markus.
Może to Markus tylko dziecko.
Ten obraz mnie przeraża. Ja już go gdzieś widziałem ogólnie.
A ten obraz tam koło tego jest?
Ej, mi się to kojarzy z
A ten
Ten
tym, z greckim
drugi?
po lewej.
bogiem, który zżerał ludzi.
A ten przy łóżku jest? Jest
Padziaki.
Ten sam.
i też jest inny. Ten sam!
Mi się to kojarzy z tym bogiem greckim, czy chyba rzymskim, co zżerał swoje dzieci.
Ja był na dole.
Coś się wylało. Znowu lampki. Ale mało przedmiotów zebrałem, w ogóle nie mam nic do zebrania prawie.
Jak to nie? Butelka dalej leży na początku.
Pijany.
Gdzie jest?
Co ty?
Tam przy tym, co się przewróciło, tamta butelka po lewej, widzisz? O, ona jest do wzięcia na przykład.
A.
Na łóżku koło telewizora jest jeszcze jedna rzecz do wzięcia. Na łóżku, nie na stole.
A to.
A tu.
Gdzie jest?
Ja też nie.
Są znajdźki, to jest fajnie.
Tak, zamilkli.
Tak.
Chciałem powiedzieć, ale tam coś na ścianie było, nie? Na zewnątrz.
Gdzie?
Na zewnątrz.
Na zewnątrz?
Ja, bo ja mam lewo, lewo, lewo. No tak jak szedłeś, kurw. Obróć się. O, idź. Tu. Patrz, tu. To lampa. Koniec.
Lampa. Ej, coś.
Tracimy baterię.
Ej, znowu coś puka.
Ostatni dzień to jest.
Pukało coś. Idę na górę. O, tu jest duszek. Ale nie mam płaczu dziecka, ani nic. Ale coś łazi.
Znowu nie.
Gdzieś.
Może coś jest za tą ścianą?
O! O!
O kur...
Kruk! Kruk!
Rzymski jakiś ty.
Wywaliło mnie.
Co to
Wstałem.
Co to się stało?
było?
Ej, what the
Ale się tu nazmieniało się tu trochę. Aha.
Jezu.
Ej, coś się poruszyło na dole.
Aha.
Słyszałem szur. Nie idzie.
Dobrze walczysz.
Ja?
O. Ciekawe, czy da się przeżyć teraz dzień dłużej na przykład.
No nie wolno, że zbierać tych. Wolno.
Po prostu są pewnie... Mi się wydaje, że jest różna kolejność
No.
Ale czemu nie ma na przykład...
wykonywania, zbierania tych przedmiotów. To od kolejności zależy, jak ty to wygrasz.
Nóż.
Czy przegrasz tam.
Ale te stołki się w ogóle przesunęły na drugą stronę.
Może na górę iść?
Idę, idę.
Albo na pole teraz.
Nie, na polu już byłem przecież.
Ale potem poszedłeś, coś nowego odkryłeś, nie?
Co odkryłem? Nic.
Jak to nic? A kruk to co?
No kruk. Słyszę coś? I znowu coś puka.
Może tu się da wyjść teraz?
No, odpowiadać ci.
Patrz.
I coś otworzyło drzwi.
Lewo, lewo, lewo.
Co?
Tu.
Nic.
Nie da się.
Kurwa, by tu kruk był.
Nie! Coś ty zrobił.
Aha. Położyłem się na łóżku.
Ta.
Fail.
Co za...
Cicho.
Patrz, on ma rogi, to nie miał.
Jak to nie miał?
I tak już nie było nic do roboty. Przeszukałem cały dom.
On cię zje żywcem, chłopie.
I tak by mnie zeżarł.
Ale teraz jak tak myślę, to on cię zjada.
I w chuj wysoko leciałeś teraz, nie?
Ale on jakoś tak dziwnie to robi.
Postać jest na początku i na końcu.
Dobra, dziękujemy za oglądanie.
No na razie.
Trzymajcie się.